dwudziestego szóstego marca. Dzisiaj jestem otwarta na boskie przewodnictwo. Nieustannie poszerzam swoje rozumienie. Uczę się, codziennie zwiększam świadomość boskiej mądrości wewnątrz mnie. Cieszę się, że mogę żyć i czuć wdzięczność za dobro, które mnie spotyka. Dla mnie życie to nauka. Codziennie otwieram umysł i serce oraz odkrywam nowe rzeczy, nowych ludzi, nowe punkty widzenia i nowe sposoby zrozumienia tego, co dzieje się wokół i wewnątrz mnie. Im więcej rozumiem, tym bardziej świat się poszerza. Moje nowe umysłowe umiejętności naprawdę pomagają mi w tym, aby czuć się bardziej komfortowo wobec wszystkich zmian zachodzących w niezwykłej szkole życia na planecie Ziemia.